W tym filmie odkryjesz całą prawdę o Jezusie. Dowody pochodzą nie tylko od chrześcijaństwa, ale także od historyków, żydowskich i rzymskich zapisków, a nawet sceptyków. Poznasz fakty, które mogą zmienić wszystko, co do tej pory myślałeś o Jezusie. Nadszedł czas, by odkryć prawdę, która przetrwała wieki. Ewangelie są jednym z najważniejszych świadectw potwierdzających istnienie Chrystusa. Choć często postrzegane są jako teksty religijne, mają również ogromną wartość historyczną. Powstały stosunkowo szybko po śmierci Jezusa, w ciągu 30 do 60 lat, co w kontekście starożytności jest niezwykle krótkim okresem. To, co czyni je wyjątkowymi, to ich zgodność z realiami historycznymi i kulturowymi pierwszego wieku w Palestynie. Jak zauważa historyk Craig Blomberg, Ewangelie są jednymi z najlepiej zachowanych tekstów starożytnych, a ich treść odzwierciedla rzeczywistość tamtych czasów. Każda z czterech Ewangelii opowiada o życiu, naukach, śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa, a różnice w ich narracjach wskazują na niezależne źródła, co tylko zwiększa ich wiarygodność. To trochę tak, jakby cztery osoby opowiadały o tym samym wydarzeniu, każda z własnej perspektywy. Różnice w szczegółach nie osłabiają przekazu, lecz go wzmacniają. Nawet historycy sceptyczni wobec nadprzyrodzonych elementów, jak Bart Ehrman, przyznają, że Ewangelie zawierają autentyczne informacje o Jezusie jako postaci historycznej. Ewangelie to coś więcej niż tylko teksty religijne. To świadectwa, które przetrwały wieki, by opowiadać o człowieku, którego życie zmieniło bieg historii. Są dowodem na to, że słowa spisane, przekazywane i zachowane mają moc przetrwania i wpływania na kolejne pokolenia. Najstarsze zapisy dotyczące Jezusa to listy świętego Pawła, powstałe około 20 lat po jego śmierci. Był to niezwykle krótki czas w realiach starożytności. Tradycje o Jezusie, które Paweł przytacza, sięgają jeszcze wcześniejszego okresu, prawdopodobnie kilku lat po jego śmierci. Tradycje te są jednymi z najstarszych świadectw chrześcijaństwa. Paweł, choć nie znał Jezusa osobiście, opierał swoje nauki na relacjach naocznych świadków, takich jak Piotr czy Jakub, brat Jezusa. W liście do Galatów wspomina spotkanie z nimi, co potwierdza jego dostęp do osób znających Jezusa z pierwszej ręki. W swoich listach Paweł wielokrotnie odnosi się do Jezusa jako postaci historycznej, pisząc o jego śmierci na krzyżu i zmartwychwstaniu. Chrystus umarł za nasze grzechy zgodnie z Pismem. Został pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia.
Listy Pawła kierowane były do wspólnot chrześcijańskich, które już istniały, co pokazuje, że wiara w Jezusa rozprzestrzeniła się bardzo szybko. Jak zauważa historyk N.T. Wright, fakt, że Paweł pisze do rozwiniętych wspólnot w tak krótkim czasie po śmierci Jezusa, świadczy o tym, że wiara w Jezusa jako Mesjasza była już dobrze ugruntowana. Listy te są dowodem na to, jak szybko i głęboko nauki Jezusa wpłynęły na ludzi, będąc żywą i dynamiczną częścią życia pierwszych chrześcijan. Dowody na istnienie Jezusa nie pochodzą wyłącznie od chrześcijan. Jednym z najważniejszych niechrześcijańskich świadectw jest relacja Flawiusza Józefa, żydowskiego historyka z I wieku. W swojej książce Dawne dzieje Izraela Józef napisał: W tym czasie żył Jezus, mądry człowiek, jeśli w ogóle można go nazwać człowiekiem. Czynił bowiem rzeczy niezwykłe i był nauczycielem ludzi, którzy z radością przyjmowali prawdę. Przyciągnął do siebie wielu Żydów i wielu pogan. On był Chrystusem. Choć niektórzy badacze, jak John Dominic Crossan, sugerują, że fragment ten mógł zostać częściowo zmieniony przez chrześcijańskich kopistów, większość uczonych zgadza się, że Józef rzeczywiście pisał o Jezusie, choć być może w mniej entuzjastycznym tonie. Historyk Louis H. Feldman, ekspert w dziedzinie pism Józefa, podkreśla: nie ma powodu, by wątpić, że Józef wspominał o Chrystusie, nawet jeśli niektóre fragmenty zostały później zmodyfikowane. Relacja Józefa jest cenna, ponieważ pochodzi od osoby, która nie była chrześcijaninem, a mimo to potwierdza istnienie Jezusa. Józef wspomina o Jezusie także w innym fragmencie, odnosząc się do Jakuba, którego nazywa bratem Jezusa, zwanego Chrystusem. Świadectwa takie pokazują, że Jezus nie był jedynie postacią z opowieści chrześcijańskich, ale kimś, kto wywarł silny wpływ na ludzi swoich czasów. Kolejnym niezależnym świadectwem potwierdzającym istnienie Jezusa jest relacja Tacyta, rzymskiego historyka z II wieku. W swoim dziele Roczniki, napisanym około 116 roku, Tacyt opisuje prześladowania chrześcijan za czasów Nerona i wspomina: Chrystus, od którego pochodzi nazwa chrześcijanie, poniósł najwyższą karę za panowania Tyberiusza z rozkazu prokuratora Poncjusza Piłata. Tacyt jako rzymski senator i historyk nie miał interesu w promowaniu chrześcijaństwa, które nazywał zgubnym zabobonem. Jego słowa są jednak jednym z najważniejszych niezależnych potwierdzeń istnienia Jezusa. Historyk Edwin Yamauchi podkreśla, że Tacyt jako wiarygodny historyk dostarcza niezależnego dowodu na istnienie Jezusa i jego ukrzyżowania. Co więcej, Tacyt nie opierał się na chrześcijańskich przekazach, lecz na oficjalnych rzymskich archiwach lub innych wiarygodnych źródłach. Jego świadectwo pokazuje, że życie i śmierć Jezusa były wydarzeniami odnotowanymi nawet w oficjalnych rzymskich źródłach, co dowodzi, że wpływ Jezusa sięgał daleko poza krąg jego wyznawców. Żydowskie zapisy również dostarczają dowodów na istnienie Jezusa.
Talmud babiloński, zbiór żydowskich tekstów prawnych i religijnych, wspomina Jezusa w kilku miejscach. W traktacie Sanhedryn czytamy: w przeddzień Paschy powieszono Jeszu. Herold przez 40 dni ogłaszał: Jeszu z Nazaretu ma być ukamienowany, ponieważ uprawiał czary i zwodził Izrael, prowadząc go na manowce. Ktokolwiek może coś na jego obronę powiedzieć, niech to uczyni. Ale ponieważ nic nie znaleziono na jego obronę, powieszono go w przeddzień Paschy. Choć te opisy są krytyczne i przedstawiają Jezusa w negatywnym świetle, potwierdzają, że był on postacią historyczną. Wspominają także o jego niezwykłych czynach, które przeciwnicy interpretowali jako czary. Talmud nie zaprzecza istnieniu Jezusa, ale stara się zdyskredytować jego działalność, co paradoksalnie potwierdza, że był on postacią rzeczywistą. Nawet wśród tych, którzy go odrzucali, jego życie i działalność były na tyle znaczące, że znalazły swoje miejsce w ich zapisach. Lucjan z Samosat, grecki pisarz z II wieku, również wspomina Jezusa w swoich dziełach. Pisze: chrześcijanie nadal czczą tego wielkiego człowieka, który został ukrzyżowany w Palestynie, ponieważ wprowadził nową religię w życie. Są przekonani, że są nieśmiertelni i gardzą śmiercią, co czyni ich gotowymi do poświęceń. Choć Lucjan pisał w sposób satyryczny i krytyczny wobec chrześcijan, jego słowa potwierdzają, że Jezus był postacią historyczną, która zainspirowała ruch religijny. Fakt, że Lucjan odnosi się do Jezusa jako do rzeczywistej postaci, a nie mitycznego bohatera, jest kolejnym dowodem na historyczność Jezusa. Nawet w satyrycznym tonie jego słowa pokazują, że Jezus był kimś, kogo życie i nauki wywarły tak silny wpływ, że stały się tematem dyskusji i krytyki. To świadectwo, że Jezus nie był jedynie legendą, ale kimś, kto zmienił sposób myślenia i życia swoich współczesnych. Pliniusz Młody, rzymski urzędnik i pisarz, w listach do cesarza Trajana opisuje chrześcijan jako ludzi, którzy śpiewają hymny Chrystusowi jak Bogu. Pisał: mieli zwyczaj zbierać się w określony dzień przed świtem i śpiewać naprzemiennie hymn ku czci Chrystusa jako Boga, zobowiązując się przysięgą, że nie popełnią żadnych przestępstw. Choć Pliniusz nie podaje szczegółów życia Jezusa, jego relacja potwierdza, że chrześcijanie wczesnego II wieku czcili Jezusa jako postać historyczną i boską. To, że rzymski urzędnik, który nie miał interesu w promowaniu chrześcijaństwa, wspomina o Jezusie, pokazuje, jak głęboko zakorzeniona była wiara w Niego. Historyk Paul Barnett zauważa, że list Pliniusza dowodzi, iż wiara w Jezusa jako boską postać była już dobrze ugruntowana kilka dekad po jego śmierci.
List Pliniusza wskazuje również, że chrześcijaństwo było szeroko rozpowszechnione w Imperium Rzymskim. Jak zauważa historyk Larry Hurtado, cześć oddawana Jezusowi jako boskiej postaci w tak wczesnym okresie wymaga historycznego wyjaśnienia. A najprostszym wyjaśnieniem jest to, że Jezus rzeczywiście istniał. Relacja Pliniusza, choć krótka, pokazuje, że Jezus nie był legendą, ale rzeczywistą osobą, która wywarła ogromny wpływ na swoich wyznawców. Istnienie Jezusa jest lepiej udokumentowane niż wielu innych postaci historycznych z tamtego okresu. Dla porównania, cesarz Tyberiusz rządzący w czasach Jezusa jest wspomniany w zaledwie 10 starożytnych źródłach, podczas gdy Jezus pojawia się w ponad 40. Jeśli uznajemy istnienie Tyberiusza za fakt historyczny, tym bardziej powinniśmy uznać istnienie Jezusa. Jednym z dowodów na istnienie Jezusa są przemiany w postawach jego sceptycznych braci i wrogów. Jakub, brat Jezusa, początkowo nie wierzył w jego misję, ale po jego śmierci stał się liderem kościoła w Jerozolimie. Podobnie Paweł z Tarsu, wcześniej prześladujący chrześcijan, nawrócił się po tym, jak twierdził, że widział zmartwychwstałego Jezusa. Takie przemiany trudno wyjaśnić, jeśli Jezus był mitem. Szybki rozwój chrześcijaństwa w I wieku to kolejny dowód na istnienie Jezusa. W ciągu kilku dekad po jego śmierci chrześcijaństwo rozprzestrzeniło się na całe Imperium Rzymskie, pomimo prześladowań i braku wsparcia politycznego. Taki rozwój trudno wytłumaczyć bez rzeczywistej postaci, która zainspirowała ten ruch. Archeologia, choć nie dostarcza bezpośrednich dowodów na istnienie Jezusa, potwierdza wiele szczegółów z Ewangelii, takich jak istnienie Poncjusza Piłata czy praktyki pogrzebowe w Jerozolimie. Gary Habermas, badacz zmartwychwstania, wskazuje na minimalne fakty akceptowane przez większość historyków. Śmierć Jezusa na krzyżu, wiarę uczniów w Jego zmartwychwstanie oraz nawrócenie sceptyków takich jak Jakub i Paweł. To wszystko dowodzi, że Jezus był rzeczywistą postacią, która zmieniła życie swoich współczesnych i wpłynęła na historię w sposób, który przetrwał wieki. Teoria, że Jezus był jedynie mitem, jest odrzucana przez większość historyków. Nawet sceptycy, tacy jak Bart Ehrman, przyznają, że zaprzeczanie istnieniu Jezusa jest sprzeczne z dowodami historycznymi. Ehrman zauważa, że teoria mitu Jezusa jest popularna głównie wśród osób, które nie mają głębszej wiedzy o historii starożytnej. Historyczne dowody na istnienie Jezusa są po prostu zbyt liczne, by je zignorować. To trochę jak próba zaprzeczania istnieniu kogoś, o kim mówią zarówno zwolennicy, jak i przeciwnicy. Niezależnie od ich opinii, wszyscy zgadzają się co do jednego. Ta osoba naprawdę istniała. Jezus nie jest wyjątkiem. Jego życie i wpływ są tak dobrze udokumentowane, że nawet najbardziej sceptyczni badacze nie mogą zaprzeczyć jego historyczności.
Dowody na istnienie Jezusa są przytłaczające. Ewangelie, listy świętego Pawła, żydowskie i rzymskie zapisy, a także nawrócenie sceptyków i szybki rozwój chrześcijaństwa. Wszystko to potwierdza, że Jezus był postacią historyczną. Ale to nie tylko historia. To zaproszenie do odkrycia prawdy, która może zmienić twoje życie. Jezus z Nazaretu nie tylko istniał, ale także wpłynął na bieg dziejów i serca milionów ludzi. Jego życie, śmierć i zmartwychwstanie niosą przesłanie nadziei, miłości i odkupienia. Czy pozwolisz, by ta prawda przemówiła także do ciebie? Zachęcam cię, abyś nie zatrzymał się na wiedzy, ale poszukał głębiej. Odkryj, kim Jezus może być dla ciebie osobiście. Jeśli ten film skłonił cię do refleksji, podziel się nim z innymi. Może to być dla kogoś początek drogi do odkrycia prawdy, która zmienia życie. Zostaw komentarz, jak ta historia wpłynęła na ciebie. Razem możemy dzielić się przesłaniem, które przynosi nadzieję, wiarę i miłość. Niech każdy dzień będzie okazją, by odkrywać prawdę, która nie tylko zmienia historię, ale także serca. Wybierz życie. Wybierz prawdę. Wybierz Jezusa.